Taki włoski klimat, wiecie, pachnie morzem i rybą i wszystko się tak toczy powoli i tak sobie ludzie spacerują i powoli jedzą i powoli piją i no, to co we Włoszech kochamy najbardziej. Buongiorno, dzień dobry! Zaczynamy kolejny dzień we Włoszech, dzisiaj Cervia. Tam jest taki bardziej plażowy klimat. Najpierw jedziemy do Milano Marittimo, czyli takiej plaży, która właściwie należy pod Milano. Wiecie, we Włoszech jest taki klimat, że każde duże miasto ma jakby kawałek wybrzeża, które sobie adaptuje jako swoją plażę. I tak jest w Rzymie, tak jest w Wenecji. W Rzymie jest to dość daleko, no i tutaj też, bo z Milano, żeby dojechać tutaj, to jest dość kawałek. Ale właśnie tak, Milano Marittimo, bogaci ludzie z Milano lubią tutaj przyjeżdżać i sobie spędzać wakacje albo weekendy. Więc tam jedziemy najpierw, będziemy oglądać żółwie, co jest dość zaskakujące w tej części świata. <laughs> Także ja jestem mega podjarana tymi żółwiami oczywiście. A później będzie Cervia i będziemy właśnie zwiedzać bardziej takie naturalne klimaty dzisiaj. Chociaż wczoraj przyznam, że też było pięknie i szczególnie ten ostatni moment, kiedy byliśmy na łódce i oglądaliśmy sobie ptaki. No to było, wreszcie był taki kontakt z naturą, a nie tylko same miasta, także też było bardzo, bardzo fajnie. No nic, zadzieram kiece i lecimy. Zadzieram kiece i lecimy, a po drodze zieleń, zieleń i jeszcze raz zieleń. To przewaga północnych Włoch nad południem. Ten region jest wyjątkowo zielony. Cudnie.
We are in a very particular part of Cervia. Cervia is a tourist resort nowadays, and um, Milano Marittima. Milano Marittima is a very new town. Uh, new town means uh, that uh, Milano Marittima has been built in uh, twentieth century, at the beginning of twentieth century, just for tourism.
Dotarliśmy na plażę, ale nie będziemy ani leżeć na słońcu, ani pływać.
Is an N G O association that uh, is coordinating uh, and monitoring this nest. This uh, is a historical event for the Emilia-Romagna because it's the first nest of sea turtle in, in this area, in this coast. So what are you doing here? We are monitoring nine, uh, nineteen one X that are uh, inside the, the sand in uh, a depth of uh, between twenty centimeters to forty centimeters, and we are checking uh, temperature, the, the incubation temperature, and uh, what we are doing here is also explain to visitors, uh, uh, tourists, what, what is uh, sea what are sea turtles and why is very important to preserve and um, uh, conserve sea turtle in this area. Now it takes sixty days uh, of incubation, and after this period, sea turtle, the, the, the baby turtle, come from the sand, so they come <laughs> uh, out from the sand and they will go till the, the shore, so till the sea. And what we will try to preserve and uh, explain to tourists to do not walk on or step on this sea turtle. So for this reason, we, we will create uh, a path, okay, with all like, like this fence till the shore, so the people can see, but cannot make, um, cannot step on this baby turtle.
Right. Yeah. Yeah.
Bardzo fajny pierwszy przystanek w kontakcie z przyrodą. Ja, jak wiecie, kocham życie pod wodą, więc dla mnie bomba, że tak tutaj dbają o te wszystkie istoty. Mega interesujące to było, słuchajcie, dlatego że jak wiecie, ja jestem ogromną fanką żółwi morskich. Zadałam panu po prostu chyba milion pytań. Bardzo ciekawa jest w ogóle sprawa, że te żółwie tutaj są, dlatego że ja w ogóle nie zdawałam sobie sprawy z tego, że na północy Włoch można spotkać żółwie morskie. Niestety nie ma tutaj organizowanych żadnych wycieczek typu diving, snorkeling i tak dalej, dlatego że no, woda na tych plażach, o ile jest bardzo czysta, o tyle przejrzysta nie jest nadmiernie i po prostu widoczność pod wodą jest bardzo słaba. Także dla nich to też jest bardzo duże utrudnienie, żeby po prostu Jakby badać to, to życie pod wodą, żeby liczyć te żółwie i delfiny i tak dalej. Pan powiedział, że delfinów mają około sto pięćdziesiąt na pewno, natomiast prawdopodobnie jest ich więcej, no nie są w stanie też po prostu codziennie jakby sprawdzać. Bardzo fajnie, że dbają o to. Bardzo fajnie, że mają programy, które mm, takie edukacyjne, gdzie y, po prostu spotykają się z dzieciakami w szkołach tutaj i z turystami też, co jest jeszcze ważniejsze. Jeżeli widzieliście moje filmy ze Sri Lanki, to wiecie, że ja jestem po prostu, mam obsesję na tym punkcie, dlatego że ludzie nie zdają sobie sprawy, że dotykając te żółwie, próbując je, nie daj Boże, wyciągać z wody, y, chodząc po rafach i tak dalej. Tutaj rafy oczywiście nie ma, natomiast y, no pan też opowiadał o tym, że po prostu dzieciaki mm, uczą się też o tym, jak traktować życie pod wodą wszędzie indziej też, prawda? Więc nie tylko chodzi o same żółwie. No to, że znaleźli jaja, to też jest nie-, niewiarygodne, szczególnie, że no zapytałam pana, bo też wam o tym już opowiadałam przy filmach ze Sri Lanki i gdzieś tam chyba z Zanzibaru, że mm, żółwie morskie, samice składają jaja na tej samej plaży, na której same były urodzone. No i teraz pytanie brzmi, jeżeli to jest pierwszy żółw, którego jaja udało się znaleźć tutaj, no to czy ta samica była tutaj urodzona i tylko nikt o tym nie wiedział, czy urodzona była gdzieś indziej, ale z jakiegoś powodu wybrała tę plażę. No i pan mówi, że ta druga wersja jest bardziej prawdopodobna, dlatego że no, ocieplenie klimatu. Wracamy do tego samego tematu co zawsze, czyli po prostu to, że być może, że tutaj są lepsze warunki, żeby te jaja się utrzymały. No i niestety tych jaj jest bodajże dziewięćdziesiąt sześć w tej chwili. No i też już Wam mówiłam o tym, że przeżywalność takich żółwi jest niestety niewielka. To znaczy po wykluciu przeżywa około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent tych żółwi, więc jeszcze sporo. Natomiast do dorosłego żółwia dożywa prawdopodobnie maksymalnie jeden ze stu. Także przy wielkim szczęściu będzie jeden z takiej akcji i wiecie, bardzo dużo pracy, no a niestety jest jak jest, no ale to już nie zależy od nikogo, taka jest natura, także po prostu no, trzeba się z tym pogodzić. Natomiast sama akcja mega interesująca dla mnie, jeżeli ktoś z Was interesuje się życiem pod, życiem pod wodą, żółwiami i wszystkim innym, to myślę, że też tutaj w tej okolicy warto i warto po prostu z takimi ludźmi porozmawiać, dlatego że oni mają ogrom informacji w głowie i chętnie się tymi informacjami dzielą. A my teraz wsiadamy do wana i jedziemy dalej, słuchajcie. Także e, no dużo się dzieje, dużo się dzieje. Zadzieram kiece i lecimy dalej. Milano Marittima. Piękne parki, uliczki, promenada, sklepiki. Miejsce bardzo turystyczne, ale tłumów też tutaj wcale nie widać.
Milano Marittimo, kochani, przechadzamy się promenadą główną. Pani opowiada, no i przyznała, że tak jak było to miejsce zbudowane i przygotowane dla ludzi z dużymi pieniędzmi, tak też do dziś głównie bogaci ludzie tutaj przyjeżdżają. Nie tylko z Milano oczywiście, natomiast czuć, powiem Wam, w powietrzu ten vibe pieniędzy. No, jest to miejsce dla bogatych, chociaż pani mówi, że też sporo młodych ludzi przyjeżdża, bo jest dużo fajnych barów, jakieś beach cluby i tak dalej, więc trochę się to zmienia. Natomiast no, widać, że tanio by tutaj nie było. Ale miejsce bardzo ładne, bardzo zadbane, bardzo miłe uliczki, mnóstwo kwiatów wszędzie, drzewa bananowe i tego typu, tego typu klimaty, także no miło jest się poprzechadzać po takim miejscu. Można też komuś utrudnić przejeżdżanie przez ulicę na przykład, jak się przechodzi. Jak to się w ogóle zaczęło, słuchajcie, że tutaj jest turystyka i że jest właśnie tak na bogato i tak dalej. W wieku dziewiętnastym i na początku wieku dwudziestego bogaci ludzie wybudowali sobie tutaj wille i tych willi nadal jest tutaj sporo. Niestety są w stanie dość opłakanym. Pani nam tutaj opowiada, że po prostu niewiele osób chciałoby zdecydować się na to, żeby taką willę zakupić za ogromne pieniądze, a jeszcze większe pieniądze włożyć później po to, żeby um, taką willę doprowadzić do porządku. Trochę jest to przykre, bo to są przepiękne budynki, no i po prostu zachowane w stanie takim, no kiepskim, delikatnie mówiąc. Tak jak powiedziałam, to jest miejsce drogie, więc pewnie na wakacje byłoby ciężko dla wielu z nas. Natomiast jeżeli bylibyście w Rawennie i w okolicach, to zdecydowanie polecam, dlatego że jechaliśmy busem chyba około trzydziestu minut i po prostu warto tutaj przyjechać, poprzechadzać się, pójść na plażę, pójść coś zjeść czy wypić. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie wokół. Jest tutaj też wokół, tak jak Wam powiedziałam, bardzo zielono. Jest mnóstwo kwiatów, są takie wysokie, stare drzewa, co jest rewelacyjną opcją na takie dni jak dzisiaj, kiedy jest trzydzieści osiem stopni w cieniu. I faktycznie po prostu jest miło się poprzechadzać nawet teraz w samo południe po tych uliczkach, dlatego że nie jest aż tak gorąco. Pani przewodniczka, zapytałam jej, że jak to się dzieje, że tutaj jest tyle drzew. Mówi, że no nie wolno tutaj drzew wycinać, rzecz jasna, są wszystkie chronione i jeżeli ktoś decyduje się na przykład wybudować sobie dom, czy sklep, czy hotel, czy cokolwiek i na terenie, gdzie buduje, jest drzewo, to uwaga, To drzewo jest w środku salonu albo w balkonie, albo gdziekolwiek, także obudowujemy drzewo budynkiem. I faktycznie widziałam po drodze, jak jechaliśmy busem, że są balkony, gdzie no jest masywne i to nie drzewka, tylko takie faktycznie stare, wielkie drzewa po prostu sobie rosną na środku balkonu. A w salonie myślę, że wyglądałoby to jeszcze lepiej. Jest to bardzo miłe, bo no jednak na całym świecie drzewa się głównie wycina i tworzy się beton, beton i beton, a tutaj dla odmiany jest tak właśnie radośnie i zielono. A teraz idziemy bliżej plaży. Jest niesamowicie gorąco, ale chcemy chociaż przez chwilę zobaczyć nadmorską promenadę.
Lungomare works uh, started in two thousand eighteen and finished in, uh, in springtime of this year. It's about uh, three kilometers, three, four kilometers of this, uh, uh, this Lungomare.
Przy samej promenadzie znajduje się też wielki obiekt sportowy. Boiska, korty tenisowe, szkółki dla dzieci.
First uh, hotel in Milano Marittima, dated back nineteen twenty-seven. Uh, nowadays has the old part and the new one. So, uh, architect, the old architecture is very near to the new one. You can see the difference, but of course it's a, it's a choice. We have here something to drink.
Będzie chwila wytchnienia, ale najpierw zobaczmy ten hotel z bliska. Teren piękny, oczywiście bardzo zadbany. W środku ciekawy, nowoczesny wystrój. Do tego oczywiście siłownia, spa, wiele atrakcji i skąpany w słońcu basen. I czas na Stare Miasto, Cervia. Cudowny klimat, ja zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Zwiedzanie rozpoczęliśmy od Torre San Michele. To nadmorska wieża z siedemnastego wieku. Zbudowana tutaj w celach obronnych. Dziś stała się atrakcją turystyczną, głównie dzięki pięknym widokom, które podziwiać możemy z góry.
Schodzimy na dół i odwiedzamy jeszcze znajdujące się tutaj biuro turystyczne, gdzie można uzyskać informacje o historii i atrakcjach miasta i zakupić drobne pamiątki. No i teraz Cervia, kochani, centrum, centro chciałam powiedzieć, już po włosku mówię, słuchajcie, kilka dni we Włoszech i już bardziej po włosku niż po polsku. Bardzo ładnie też, bardzo ładne stare budynki, bardzo ładna taka malutka marina, łódki sobie stoją, taki włoski klimat, wiecie, pachnie morzem i rybą i wszystko się tak toczy powoli i tak sobie ludzie spacerują i powoli jedzą i powoli piją i no, to co we Włoszech kochamy najbardziej. Teraz jeszcze tylko pasta i Aperol Spritz i wszyscy szczęśliwi. Ym, Mamy przepiękną pogodę, to znaczy jest nieziemsko gorąco, ale jest piękne słońce, także włoskie słońce nam dopisało oczywiście. Ym, Nie jest to proste, jeżeli chodzi o zwiedzanie, ale popołudnie spędzimy na plaży, także znaczy mamy do wyboru plażę albo basen. W moim wypadku wybór jest dość prosty, <laughs> dlatego że ja zawsze wybiorę plażę przed basenem. Więc wybierzemy się na plażę wspólnie i będziemy trochę chillować, trochę pracować, rzecz jasna, bo coś tam Wam próbuję pokazywać w międzyczasie na Instagramie w wolnych momentach. No, ale powiem Wam, że dzisiaj jestem bardzo, bardzo zachwycona tymi wszystkimi miejscami. Jest naprawdę bardzo ładnie wszędzie, także fajna opcja na wycieczkę albo nawet na wakacje takie dłuższe. Przyjechać sobie w te okolice i po prostu nie siedzieć tylko w jednym miejscu, tylko po prostu przenosić się i zwiedzać i zaliczyć, zaliczyć zarówno Rawennę, jak i te wszystkie miasta właśnie wokół, miasta, miasteczka, plaże. Tu jest też dużo pięknej natury, dużo opcji na uprawianie sportu, bo oprócz kortów tenisowych, które gdzieś tam po drodze widzieliśmy, to są piękne trasy i takie na wędrówki, ale też rowerowe, także myślę, że nudzić się tutaj byłoby bardzo ciężko. Ale teraz, zanim to wszystko, to jeszcze lunch, bo no, we Włoszech najważniejsze jest jedzenie, chyba jednak mimo wszystko. Mercatino dei Pescatori, czyli market rybny, kochani, przy samej marinie. Market, który już niestety nie oferuje tutaj sprzedaży ryb. Za to tuż za rogiem jedna z najlepszych knajpek w okolicy. Fantastyczne jedzenie.
A teraz zobaczmy, o co chodzi z tą solą. Odwiedzamy Museo del Sale, a więc Muzeum Soli.
The museum also is not big, but there are tools of salt workers and some pictures inside and some videos, because we have also uh, multimedial videos and uh, tools here too. It is called sweet, uh, the sweet salt of Cervia. Now, uh, after, we can uh, try to test uh, that, and you can tell me if it is uh, sweet or not.
Soli spróbowałam i powiem Wam, że jak dla mnie ta sól, podobnie jak każda inna, jest po prostu słona. Mieszkańcy Cervii twierdzą, że pozostawia po sobie słodki posmak. Podobnie twierdzi moja mama Gosia, która dostała ode mnie taką właśnie sól w prezencie. Ale nie jestem do końca przekonana, czy nie była to po prostu siła sugestii. A Muzeum Soli bardzo ciekawe. Malutkie, a więc wszystko krótko i na temat. Tak jak lubię. Dowiedzieliśmy się sporo o historii soli w tym regionie, o sposobach jej pozyskiwania dzisiaj i w przeszłości, ale też o tym, jak wyglądało miasto Cervia na przestrzeni lat. A teraz czas zobaczyć na żywo to, co widzieliśmy na starych muzealnych mapach. Idziemy zobaczyć główny plac Starego Miasta. I znów pachnie mi tutaj morzem. A to może oznaczać już tylko jedno. Beach time! Dotarliśmy na plażę. Szczęście, radość ogromna, dlatego że piękne miasto. Naprawdę będę Wam jeszcze opowiadać, ale no mamy już lekko dosyć temperatury, więc super, że mamy przerwę i przy okazji Wam pokażę to właśnie, co tutaj się dzieje wokół.
Kochani, po dwóch godzinach na plaży chcę Wam troszkę opowiedzieć o tej plaży. Mianowicie jestem zachwycona, zrelaksowana i jest mi wreszcie dobrze. Wiecie, mnie dużo do szczęścia nie trzeba, po całym dniu zwiedzania to jest idealna opcja, chociaż jeszcze zwiedzania nie skończyliśmy, bo jeszcze przed nami troszkę, a później będzie jeszcze kolacja i ogólnie jeszcze się będzie dużo działo. W każdym razie, jeżeli chodzi o plażę, to jest mega szeroka, taka jak w Polsce niemal, tylko że pokryta parasolami i leżakami, nie ma parawanów. Natomiast ludzi jest sporo, ale nie jest jakoś tak mega dużo, żeby to było męczące. Woda jest ciepła jak zupa. Nie wiem, czy całe lato tak jest, ale na razie teraz w lipcu naprawdę <laughs> jest niesamowicie ciepła. Także można tam siedzieć po prostu przez trzy godziny właściwie nie pływając, a pływając pewnie jeszcze trochę dłużej. Teraz się wzmaga wiatr, co pewnie słyszycie, dlatego że mój mikrofon trochę pewnie nie daje rady w takich warunkach. Natomiast no nie będę narzekać, dlatego że dzięki temu jest po prostu tak rzeźko i tak miło i tej bryzy bardzo potrzebowaliśmy. Plaża wygląda tak, słuchajcie, tutaj jest morze. To właśnie bardzo ciepłe. Widzicie, kapelusz mi podwiewa. Włosy już w warkoczu, dlatego że je zmoczyłam oczywiście. No i co, będziemy czekać na zachód słońca teraz, dlatego że no, będziemy wracali do centrum i w centrum znowu przejdziemy się koło tej malutkiej mariny i tam było tak miło i przyjemnie, więc myślę, że tam nam się uda jeszcze złapać właśnie golden hour. Jeżeli nie sam zachód słońca, to po prostu ten moment, kiedy robi się już tak pięknie i te kolory są takie urocze. Mamy super grupę, także naprawdę dobrze się bawimy, chociaż w pracy mamy też bardzo dużo, natomiast naprawdę region mnie zaskoczył bardzo pozytywnie. I jeszcze będę Wam opowiadała, mam nadzieję, że jeszcze zdążę we Włoszech, a jak nie, to jeszcze z Polski Wam trochę opowiem, dlatego że wrażeń było niesamowicie dużo. Ja sobie tylko piszę notatki, bo nie jestem w stanie cały czas nagrywać. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to miejsce niedoceniane i bardzo, bardzo ciekawe na wakacje. Naprawdę. Także no, Ravenna i okolice, a dzisiaj Cervia. Już miałam przestać gadać, ale jeszcze muszę Wam o dwóch rzeczach powiedzieć. Mianowicie pierwsza rzecz to jest czerwona flaga, którą widać za mną i która może być troszkę źle zrozumiana przez Polaków, dlatego że czerwona flaga tutaj, czego ja też nie wiedziałam, oznacza, że pan, który pilnuje tutaj, żebyśmy się nie potopili, czyli po prostu ratownik, jest na przerwie. Albo gdzieś wyszedł, albo ma przerwę, albo siestę, albo cokolwiek i wtedy wieszają czerwoną flagę. Natomiast jeżeli morze jest niebezpieczne, jeżeli w ogóle nie wolno wchodzić, to są dwie czerwone flagi. Tak nam tutaj um, Nick opowiadał, jeden z naszych przewodników, Włochów. Natomiast jeżeli macie jedną czerwoną flagę, to nadal można pływać bezpiecznie, natomiast po prostu trzeba mieć w pamięci, że nie ma ratownika, więc jeżeli macie kogoś, kto nie potrafi pływać, albo dzieciaki ze sobą, no to Bez szaleństw. No a druga rzecz to jest woda. Woda jest mało przejrzysta tutaj i jest taka zamulona i jest dość ciemny piasek, zarówno w wodzie, jak i przy wodzie, ale jednocześnie jest bardzo czysta, także to trochę tak jak nad Bałtykiem, wiecie, mamy czyste plaże, w większości naprawdę bardzo czyste, no ale ta woda nie ma błękitu i nie jest taka przejrzysta i nie da się <laughs> założyć marki, ma-, maski do snorklingu i e, szukać tam rybek, więc tutaj jest bardzo podobnie. I mimo tego, że są delfiny i żółwie i tak dalej, no to też ich raczej nie dopatrzycie. Natomiast woda jest czysta, wszyscy nas tutaj o tym zapewniają. Natomiast no po prostu koloru takiego uroczego nie ma, ale jest ciepła jak zupa i to jest różnica między tym morzem tutaj a Bałtykiem jednak, bo no u nas jak jest dwadzieścia stopni, to już jest rewelacja, a dla mnie poniżej dwudziestu ośmiu to jest nadal jeszcze zimna, także no. Zadzieram kiece i lecimy zwiedzać dalej. Zostawiamy za sobą tę piękną plażę i lecimy dalej. Odwiedzimy Salina di Cervia. Bardzo wyjątkowe miejsce i przepiękne krajobrazy. Zasolenie wody jest tutaj ponoć wyższe niż w Morzu Martwym. Jest to też dom dla wielu gatunków ptaków. Tak, tak, tych różowych też. Niestety flamingi widzieliśmy tylko z bardzo daleka, ale spacer w tym miejscu okazał się niezwykle relaksujący i przyjemny, szczególnie podczas zachodu słońca.
We are inside the Cervian Salt Pan. Mm? Cervian Salt Pan, it's uh, still nowadays uh, an area um, of uh, salt production, okay? Uh, up to two different methods, uh, one more uh, new and one uh, very ancient.
You say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too, too.
Later it comes later, dear, for many of us. I promise you that we learn through the wrongs, and even the rough can be sweet. Just close your eyes and know beauty lives in me.
I czas na ostatni dzisiaj przystanek, najważniejszy. Włoska kuchnia, jedna z najlepszych restauracji, w jakich dane mi było jeść. Fantastyczne owoce morza, ale też wyjątkowy wystrój. Polecam, jeśli będziecie w okolicy i z góry przepraszam za końcówkę tego wideo, bo wiem, że może wywoływać głód. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji i śledzenia kanału. Ściskam i pozdrawiam. Kamila Zawłocka, zadzieram kiece i lecę.